Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Witam przede wszystkim osoby spod znaku wagi w Waszym czytaniu na resztę lutego. Zrobimy sobie taki przekaz na połowę miesiąca. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. I warto, tak jak zawsze, sprawdzić nie tylko swój znak słoneczny, ale i księżycowy czy ascendent. Tam też możecie otrzymać przekaz dla siebie. Więc zobaczmy energię ogólną dla osób spod znaku wagi do końca lutego. Kapłanka. Czyli waga tutaj gdzieś tam wycofuje swoją uwagę ze świata zewnętrznego, bardziej skupiając się na sobie, tak? Wsłuchując się w swoje ciało, w to, co podpowiada Wam Wasze serce, Wasza intuicja. I tutaj faktycznie w najbliższym czasie możecie być bardzo intuicyjne, drogie wagi. Nie będziecie na pewno traciły, czy też tracili czasu na ludzi, którzy w jakiś sposób drenują Was energetycznie, którzy nie wnoszą zbyt wiele do Waszego życia, którzy, no właśnie, no z którymi nie da się budować relacji takich karmiących, czy to przyjacielskich, czy wiecie, chodzi o relacje związkowe. Także waga, no, będzie obserwować. Na pewno nie będziecie podejmować żadnych decyzji pochopnie i to jest akurat dobre w tym przypadku. Postawicie na większą cierpliwość i właśnie tak jakbyście czuli, że w odpowiednim czasie dana sytuacja się wyklaruje, tak? Że przyjdzie większa jasność, że będziecie wiedziały, co robić. A na co tutaj czekacie, drogie wagi? No zobaczymy, jaka historia nam się zarysuje.
No właśnie, czym może być spowodowana taka, a nie inna postawa? Ano tym, że czujecie się przeciążone, przytłoczone właśnie tym brakiem równowagi, tak? Być może dawaliście z siebie zbyt wiele. Czy to w relacji, czy to w sytuacji zawodowej, tak? Może chodzić o jakieś kwestie dotyczące współpracy. No i czujecie, że to było za dużo, tak? Nie chcecie już pozwalać na to, aby wasza dobroć, wasze dobre serce, tak? Żeby to było wykorzystywane. Ktoś przeciągnął strunę, prawda? Trochę tak to wygląda. I tutaj być może to nie będzie na takiej zasadzie, że waga jasno określi granice i powie, to mi się podoba, to mi się nie podoba, nie zgadzam się na to, absolutnie. Raczej nie. Tutaj nie ma miejsca na taką konfrontację. Raczej po prostu, no mówię, tu po cichu się wycofacie i będziecie obserwować, co to Wam przyniesie, co przyniesie to na przykład tej danej relacji, jak ta osoba zareaguje, gdy nagle waga przestanie pomagać, przestanie się udzielać, tak jak zazwyczaj to robiłyście, robiliście. No to może chodzić o, słuchajcie, nawet waszych najbliższych, tak? Niekoniecznie tylko i wyłącznie partnera, partnerkę, ale być może o tutaj rodzeństwo, rodziców, tak? Czasami, no paradoksalnie, to te właśnie najbliższe osoby potrafią jak nikt przeciągać strunę, wykorzystując tym samym właśnie gdzieś tam tą naszą dobroć. Jeżeli tak jest, czy też tak było, nie jesteście odosobnionym przypadkiem. Jeżeli była jakaś sytuacja w przeszłości, która Was trapiła, tak, jeszcze do niedawna, coś Was męczyło, to, co Was męczyło, dotyczy konkretnej osoby, tak? Prawdopodobnie osoby, z którą byliście związani emocjonalnie. Ktoś pojawiał się i znikał. I tutaj była tęsknota, były czasami takie no, niezrozumiałe nawet dla Was emocje ta osoba wywoływała. Bo wygląda na to, że doskonale sobie zdajecie sprawę, że no nie ma za kim, tak? Za kim tu płakać, za kim tu tęsknić, że to no, kompletnie nie trzyma się, że tak powiem kolokwialnie, kupy, skoro ta relacja była pełna właśnie, no ten człowiek był nastawiony na branie.
A wy mieliście potulnie dawać, dawać z siebie wszystko, tak? No ile można. I w końcu tutaj dochodzi do takiego otrzeźwienia. Jeżeli, tak jak powiedziałam, jeszcze do niedawna czułyście w związku z tym, pojawiały się trudne emocje, tęsknota, żal, jakiś taki płacz w cudzysłowie nad rozlanym mlekiem, to odchodzi do przeszłości. Tak? Tak jakby zamyka się tutaj, kończy się pewien etap, który dotyczył takiej osoby, która grała na waszych emocjach, która, no mówię, pojawiała się i znikała, albo po prostu chodzi o waszego byłego partnera, byłą partnerkę, tak? Widać tutaj wagę, która jest pogodzona, która akceptuje tą kolej rzeczy i chce teraz skupić się na innych projektach, na czymś innym, na czymś nowym. Chcę teraz odnaleźć to swoje własne szczęście, własne spełnienie. Ale do tego potrzebna jest decyzja. Okej, zamykam pewne drzwi, by móc otworzyć się na nowe. I to zamknięcie no, może spowodować w dalszej perspektywie, że pojawi się w waszym życiu jakaś nowa osoba. Także jeżeli słuchają mnie osoby, które aktualnie no, nie są w żadnej relacji, albo właśnie, no tutaj byliście w czymś, nie wiadomo nawet jak to określić. Ktoś tam się kręcił, ale bez konkretów, o tak. No to tutaj się pokazuje, że może pojawić się jakaś nowa osoba, ewentualnie ktoś, kogo już znacie, tak? Że tutaj generalnie pokazuje się nowa energia, ale ona pokazuje nam się w takim zawieszeniu. Ktoś tu boi się otworzyć na tą miłość, na to nowe uczucie, albo wy, albo osoba, z którą macie do czynienia. Więc mówię, na razie to będzie takie obserwowanie siebie, mam wrażenie, przyglądanie się <clears throat> sobie. I ta sytuacja jeszcze może potrwać nawet i kilka tygodni, tak? Być może trochę dłużej. To już jest kwestia indywidualna, ale coś tu się będzie działo, coś tu się, tak jakby idą zmiany do waszego życia uczuciowego. Więc jeżeli ostatnimi czasy wręcz staraliście się zamanifestować, że tak powiem, w cudzysłowie jakąś bratnią duszę, no niewykluczone, że taka osoba się pojawi. Ewentualnie już kogoś takiego znacie, tylko że no właśnie tutaj być może nie do końca doszło do takiego ujawnienia.
Jeżeli chodzi o kwestie zawodowe, możecie być tutaj zmęczeni. Jeszcze wrócę do tych uczuć, ale dobra. Jeżeli chodzi o kwestie zawodowe, możecie tutaj być zmęczeni jakimś takim... Albo ktoś nie decyduje, tak? Czekacie cały czas na odpowiedź w sprawie pracy, w sprawie awansu albo w sprawie nowych projektów. Albo to Wam ciężko jest podjąć pewne decyzje dotyczące zmiany. W sensie, no jest dobrze tak jak jest i po co coś zmieniać? Nawet, no ale to nie daje Wam satysfakcji. To nie jest na pewno czas, gdzie Wy, wiecie, odmienicie swoje życie zawodowe w ciągu najbliższych tygodni. To nie jest czas, że przyjdą w związku z tym pewne nowe możliwości, nowe wiadomości. Tutaj jeszcze trochę potrzeba, no właśnie tego czasu, potrzeba tej cierpliwości. Idą zmiany. Ja bym powiedziała, że idą zmiany i również do życia zawodowego wagi. Ale na spokojnie. Jeszcze wracając, słuchajcie, do tej miłości, no bo mówiłam o singlach, tak? Że tutaj może ktoś się kręcić, no ale bardziej w roli jakiegoś obserwatora, obserwatorki. Ale jeżeli jesteście w związku, w relacji, to może być czas, gdzie no właśnie trochę zabraknie nie tyle co możliwości, bo możliwości są zawsze, ale inne sprawy będą dla Was priorytetowe albo dla Waszego partnera. I tutaj możecie poczuć taki chłód, takie oddalenie się od siebie. Wy będziecie skoncentrowani na czymś, partner będzie skoncentrowany na pracy, na takich jakichś kwestiach przyziemnych. Więc te najbliższe tygodnie mogą nie sprzyjać budowaniu bliskości, jakiejś takiej intymności, więc możecie, tak jak powiedziałam na początku, odczuć ten brak równowagi również właśnie w tej Waszej relacji, co spowoduje, że waga będzie chciała się no trochę wycofać, tak? Albo zrobicie się podejrzliwi i mówię, będziecie obserwować sytuację. Ja nie czuję, żeby działo się coś złego. Raczej no karty mówią, że no tutaj spokojnie, tak? Bezpiecznie jest kochać, możecie otworzyć swoje serce i czasami najlepsze, co możemy zrobić, to raz albo przeczekać, tak? Odsunąć się od pewnego dramatu, zdystansować, przeczekać jakieś takie trudności, zająć się bardziej sobą.
I też tak karty radzą, żeby teraz skupić się na sobie i na tym, co jest dla Was ważne. Szczególnie jeżeli, jeszcze raz powtórzę, dawałyście z siebie za wiele, tak? No to nie tędy droga. To Wy musicie pilnować tej właśnie równowagi, czy też tej harmonii. No, to do związków. Ale nie starałabym się w Waszym przypadku, żeby nie snuć tutaj wizji, jakichś takich, nie pisać czarnych scenariuszy. Nie, to bez sensu. Nie idźcie w tę stronę. <laughs> No, lepiej skupić się na rzeczach przyjemnych. Ale tak, no mogą się w tym najbliższym czasie pojawić takie wątpliwości. No gdzie jest to moje szczęście i spełnienie, tak? Tak już myślałam, że złapałam Pana Boga za nogi, a tu coś się rozmijamy. To nie do końca wygląda tak, jak chciałam, tak jak chciałem. Więc tutaj mogą się pojawić wątpliwości. Czy to jest na pewno to? Czy to jest to, czego szukam? Szukałam? Myślę, że to jest sytuacja tymczasowa, tak? Jeżeli chodzi o relacje. No niektórzy z Was mogą mieć pewne przeboje z kimś, kto jest ponad Wami. To może być Wasz szef, jakiś przełożony. Również możecie czuć zmęczenie materiału ze względu na obowiązki, które są Wam, że tak powiem, narzucane, ale mam wrażenie, że to jest coś ponad to, czym powinniście się zajmować, tak? Ewentualnie w drugą stronę może być tak, że nie jesteście brani pod uwagę i to Wam się nie podoba, tak? No mówię, no tutaj trzeba się zastanowić, co jest dla mnie ważne, bo możecie dalej tkwić w tej strefie komfortu, a być może nadchodzi czas na zmiany. Jeszcze nie w lutym oczywiście, ale myślę, że tutaj waga będzie powoli mocno się nad tym zastanawiać, że będziecie tu robić jakieś rozeznanie nawet w terenie, że tak powiem, odnośnie na przykład jakiegoś nowego zajęcia dla siebie. Tak to wygląda. Także tyle. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.